Ona już w pierwszych dniach swego szpitalnego życia nabrała ogromnego zaufania do Ojca Pio. Nie modliła się o uzdrowienie. Modliła się o znoszenie cierpienia albo o śmierć. Podążamy za tym wielkim świętym. Witam Was wszystkich, przyjaciele, na kanale Śladami Ojca. Witam przyjaciół Instytutu Księdza Piotra Skargi. Witam Was, tutaj przyjaciół Śladami Ojca Pio. Podążamy za tym wielkim świętym, świętym Ojcem Pio. Codziennie o 6 rano są nowe historie o tym wielkim świętym, aby zdobyć duszę, aby zdobyć Twoją duszę. Aby Ojciec Pio zdobył Twoją duszę, abyś Ty miał do niego jeszcze większe zaufanie. Dlatego co, zasubskrybuj kanał, bądź na bieżąco z tym wielkim świętym. Jeżeli zasubskrybujesz kanał, będzie coś włączone w intencję najbliższej mszy świętej. Nie wiem, gdzie ten baner się pojawi, czy tutaj, czy tutaj, to już jakoś sobie ustawione będzie. I ważna sprawa, podopieczni Ojca Pio nie muszą już odsubskrybować i zasubskrybować kanał, oni są włączeni w intencję cotygodniowej mszy świętej i oni otrzymują ogromną łaskę za wstawiennictwem Ojca Pio. I dla Was mam też piękny obrazek. Dla Was podopieczni Ojca Pio będzie wysłany, jeszcze nie wiem, czy w następnym tygodniu, czy tak jakoś to będzie wysłane, z aktem ofiarowania się Ojca Pio. To jest obrazek, który jest poświęcony. Mamy wiele, wiele pięknych takich obrazków. Warto być podopiecznym Ojca Pio, wspierać nasz kanał, wspierać nas, pomagać nam, aby jak najwięcej takich obrazków wysłać, aby pomóc innym, zdobywać tego, aby ludzie poznali tego świętego, pokochali go. Po co to jest? Co się dzieje? Bardzo tragiczny przypadek. Ona piła 170 litrów wody dziennie, ale zacznijmy od początku. Campani, ten człowiek, który duży apostolat prowadził, jak chcę czytać, opowiadał też często o uzdrowieniu 20-letniej Luigi Bellodi, jakiego dokonał ojciec Pio na początku lat 50. Powtarzał, że to uzdrowienie było bardzo głośne, gdyż dokonało się w szpitalu niemalże na oczach lekarzy. Ciekawe. Campani darzył tę kobietę dużym szacunkiem, głównie dlatego, że z wdzięczności za otrzymaną łaskę postanowiła ona pracować zawsze w szpitalu, by wspomagać chore. Więc ona ze stanu, gdzie musiała leżeć parę miesięcy w łóżkach, później do końca swojego życia zawsze pracowała w szpitalu, aby wspomagać chorych. W 1945 roku Lucia Bellodi rozchorowała się na cukrzycę. Przez 7 lat leczono ją w szpitalu w Mirandoli. Następnie w sanatorium w Gaiato, w szpitalu w Sondrino, w Modenie, aż w końcu, gdy chorobę uznano za nieuleczalną, a pacjentka nie miała już środków finansowych, przewieziono do przytułku w Modenie.
W ciągu owych 7 lat, 7 lat mówimy, Luci Bellodi podawano najnowsze wtedy leki, lecz jej stan nie polepszył się. Wręcz przeciwnie, choroba nie poddawała się żadnej, choroba nie poddawała się żadnej terapii. Ile jest takich przypadków, gdzie ludzie mają takie sprawy i ojciec Pio tutaj reaguje. Dziewczyna cierpiała na bardzo silne bóle głowy, jakkolwiek najgorszą jej dolegliwością było nigdy niegasnące pragnienie. Piła nawet 170 litrów wody dziennie. Dlaczego? Jak tylko przestawała pić, język puchł jej do tego stopnia, że nie mogła zamknąć ust i wymiotowała krwią. To też zmuszona była ciągle przyjmować płyny. Pielęgniarki wpadały na pomysł postawienia koło jej łóżka dużego pojemnika z wodą, z którego wychodziła gumowa rurka. Chora trzymała ją w ustach i piła, nawet kiedy spała. Oczywiście im więcej piła, tym bardziej moczyła się i musiano zmienić jej pościel kilka razy dziennie. Co 15 dni występowało szczytowe nasilenie choroby z ostrym bólem głowy i gorączką. Bóle były tak silne, że chora majaczyła. Leczący ją profesorowie obawiali się, że w czasie któregoś z takich przesileń pacjentka może umrzeć. Kiedy upewniono się, że wiedza medyczna nie jest w stanie tej choroby uleczyć, zdecydowano przewieźć pacjentkę do szpitala Cottolengo w Turynie, gdzie dysponowano urządzeniami odpowiedniejszymi dla opieki nad nią. Jednakże rodzice Luci woleli mieć ją bliżej i dlatego wysłana została do przytułku w Modenie. Czyli tak ona tułała się po szpitalach, od szpitala do szpitala. Poważny przypadek. Miała po prostu język jej puchł, tak, że później nie mogła pić nawet. Znaczy taki puch, że później wymiotowała krwią. Co się dzieje? Stan dziewczyny pogarszał się. Kryzysy chorobowe występowały coraz częściej i to właśnie podczas jednego z nich dokonało się cudowne uzdrowienie, podczas jednego z takich kryzysów chorobowych. Już w pierwszych dniach swego szpitalnego życia Lucia usłyszała o ojcu Pio i nabrała doń wszelkiej czci i ufności do ojca Pio. Modliła się do niego często, ale nigdy nie poprosiła o łaskę uzdrowienia. Często modliła się do ojca Pio, ale nigdy nie poprosiła o łaskę uzdrowienia. Ciekawe. Prosiła jedynie o pomoc w znoszeniu cierpień lub o śmierć, która wyzwoliłaby ją z udręki.
Święto Bożego Ciała w 52 roku jednej z pracujących w szpitalu sióstr zakonnych powiedziała, że chciałaby uczestniczyć we mszy świętej. Prośbę spełniono, lecz po spowiedzi Lucja dostała kolejnego ataku, który trwał aż do drugiej po południu. Ataki bólu nasilały się coraz bardziej. Lucja przywoływała ojca Pio: Ojcze, pomóż mi, przyjdź po mnie, nie wytrzymam. Również ci, którzy byli przy niej, prosili Boga, by wyzwolił ją z tak okrutnych cierpień. O godzinie 10 Lucja zobaczyła u swego łóżka zakonnika, który milcząc wpatrywał się w nią swymi czarnymi oczyma i jakby chciał ją za coś zganić. Nie wypowiedział ni słowa. To ojciec Pio. To ojciec Pio, jak to jest ciekawe, ludzie, co proszą ojca Pio o pomoc, otrzymują łaski. Też polub filmik, polub i poproś ojca Pio o błogosławieństwo. On chce ci dać mnóstwo łask, tylko ty musisz się o nie poprosić, a pomóc mu możesz polubieniem. Im więcej ludzi polubi filmik, tym one są wyżej w tych rankingach na YouTubie. Tak to działa. Tak to właśnie działa. To są mechanizmy różne i tak dalej. Około drugiej po południu, kiedy ojciec Pio u niej był i później ją zganił, za co chciał zganić, w najbardziej krytycznym momencie, kiedy niemal wszyscy byli pewni, że tym razem to koniec, dziewczyna zasnęła. Lecz zanim weszła w stan nieświadomości, poczuła wokół siebie mocny zapach fiołków. Poczuła mocny zapach fiołków. I znalazła jeszcze tę odrobinę siły, by zapytać, skąd wydobywa się tak przyjemna woń? Skąd wydobywa się tak przyjemna woń? Kiedy zasnęła, zacisnęły się z jej zęby i nie mogła trzymać w ustach rurki, przez którą piła wodę również w czasie snu. Opiekująca się nad nią zakonnica oraz jedna z pielęgniarek w obawie przed krwotokiem próbowały Lucję obudzić, uderzając ją mocno w twarz. Nagle chora usłyszała czyjś głos i następujące słowa: Wstań, jesteś już zdrowa, a dziś lub jutro odwiedź mnie w San Giovanni Rotondo. Słowa te wyrwały ją ze snu. Dziewczyna podniosła się krzycząc. Ona podniosła się krzycząc, że jest już zdrowa i że chce wstać z łóżka. Wstań, jesteś już zdrowa, a dziś lub jutro odwiedź mnie w San Giovanni Rotondo.
To jest piękne po prostu. To jest piękne, jak pomóc tym chorym, cierpiącym. Obecni przy niej lekarze i inny personel medyczny, co tutaj byli, przekonani byli, że dziewczyna oszalała z bólu. Ona zaś oznajmiła wszystkim w rozmowie z ojcem Pio i o tym, że to on powiedział jej, że jest już zdrowa. Lucia Bellodi wstała, zeszła po schodach swobodnym, pewnym krokiem i wybrała się na procesję Bożego Ciała. Wyglądała, jak nigdy przedtem nie chorowała. Takie uzdrowienie, takie łaski otrzymała. Przekaż dalej ten filmik. Pomóż ojcu Pio zdobywać duszę. Pod koniec filmiku też zapomnij. Odmów zdrowaś Mario, wszyscy za wszystkich. Bardzo ważna sprawa. Odmówi zdrowaś Mario, wszyscy za wszystkich. I przekaż to znajomym. Opowiedz im o tym. Prowadź apostolat, bądź apostołem Ojca Pio, pomóż mu zdobywać duszę. Ona wyzdrowiała tak, jakby była zdrowa wcześniej, nigdy nie było. Następnego dnia chciała pojechać do San Giovanni Rotondo, ale lekarze nie pozwolili jej, gdyż uważali, że nie zniesie długiej podróży. Jednakże 3 dni później Lucia wyjechała. Chciała podziękować ojcu Pio. To ciekawe, wdzięczność za okazaną łaskę. Jest piękne, jest bardzo ważne. Jeżeli otrzymujemy jakieś łaski, dziękujmy ojcu Pio za nie. Dziękuję, może zostawić w komentarzu, dziękuję Ci ojcze Pio i tak dalej. Pewnie, pewnie, dziękuję Ci za to, dziękuję Ci za tamto. Pewnie, to pomaga, to inni też będą widzieli to. Po kilkudniowym pobycie w San Giovanni Rotondo dziewczyna zwróciła do swojego domu w Modenie. Poddano ją ponownym badaniom kontrolnym i analizom laboratoryjnym. Po cukrzycy przysadkowej nie było śladu. Kiedy lekarze stwierdzili, że Lucia w niewytłumaczalny sposób wyleczyła się z cukrzycy tego typu, powiedział mi Campini, przestrzegali ją, że nie będzie mogła mieć dzieci. A jednak ufając do końca ojcu Pio w 1961 roku wyszła za mąż, z czasem urodziła 2 córki. Ona miała nie mieć dzieci, ona miała nie mieć takie życie. W ogóle miała być do końca życia przykuta do łóżku. A stała się dzięki ufności, dzięki nabożeństwu do Ojca Pio, tak i wyzdrowiała. I później miała jeszcze dzieci. Piękne, piękne. Co jest ważne, zasubskrybuj kanał, inaczej się jutro kolejna historia o 6 rano się nie wyświetli. To jest jedyny sposób. Albo zasubskrybujesz kanał, <laughs> albo nie wyświetlą ci się te filmiki. Ci, co zasubskrybują kanał, są włączeni w intencję najbliższej mszy świętej. Podopieczni Ojca Pio, że jesteś podopieczny Ojca Pio, jesteś włączony w tą intencję mszy świętej.
W intencji o mszę o łaski za stajennicą Ojca Pio też, pamiętam, chyba w mailu powinieneś dostać informację, jak tam wejść w kaplicę Ojca Pio, jak prosić Ojca Pio o łaski. Możesz tam zostawić całą listę, one będą, w tych intencjach będzie się modlił kapłan i zanosił w tej samej mszy, którą odprawiał Ojciec Pio, w tej samej ofierze krzyża będą składane ofiary. Nie zapomnij. Obrazek piękny Ojca Pio o łaski. Ci wszyscy podopieczni Ojca Pio dostają taki obrazek, jest wysyłany. Jeżeli chcesz, zostań podopiecznym Ojca Pio i otrzymaj łaski. Pomagaj nam, pomagaj, wspieraj nas. To jest grupa, która nas wspiera, pomaga nam. Trzeba, żeby dalej prowadzić ten apostolat. Po to to jest. Pomóżcie nam. Tyle na dzisiaj. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Salve Maria.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Mater pietatis, o mente clamitator, subvenias famulis, o benedicta tu, gloria magna Patri, comparsit gloria nato, Spiritui Sancto.